Dziś to święto narodowe, że każdy z wiechciem idzie? Dzień Nauczyciela. A, no tak, piątek 13, no. Ja mam na działce tą kulawą Mietkę, wiesz, co jest drugim zastępcą skarbnika. Potrzebujecie dwóch zastępców do funkcji skarbnika? Trzech mamy. Jak będziesz po 70, to zrozumiesz. Padają jak kawki. Dziś jest trzech, a jutro działka bez zarządu. I co z tą Mietką? No żyje jeszcze. A, no, w szkole pracowała 50 lat. A czego uczyła? Porządku. Sprzątaczką była, ale Dzień Nauczyciela zawsze obchodziła i taki respekt do niej mieli, że zawsze jej prezenty i wiązanki nosili. No wiązanki to ona puszczać umie. Ty wiesz, jak zwyzywała Staszka ostatnio, jak wjechał na teren działek od jej strony? Pewnie nie wiedziała, że to twój zięć. Wiedziała i na tą okazję przygotowała wiązankę. Patrz, a dla uczniów taka miła. Nigdy w życiu! Charakter miała i wszyscy się jej bali. Wiedziała, gdzie na ćmika chodzą, z jakiej lekcji uciekli i umiała to wykorzystać. No dyrektorka szkoły dosłownie. Co ty, dyrektorka to jest mały pikuś, w pas się Mietce kłania. No, boi się, do tej pory jej prezenty na Dzień Nauczyciela przynosi. Mietka uczyła życia. Kto z mokrej szmaty przez kostki nie dostał, ten ma niepełne wykształcenie. Ja lubię tylko ludzi z charakterem i wpływowych, dlatego się koleguję z Mietką.